Obiecaliśmy i oto jest nasz gość, Marek Krajewski, autor fenomenalnych kryminałów, filolog klasyczny. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Czy to jest tak, że matematyka jest w stanie kompletnie opętać i doprowadzić człowieka do zbrodni?
No chyba tak. To znaczy na pewno, na pewno tak jest w mojej książce. Na czym ta matematyka, czy gdzie się ona objawia? Przede wszystkim w tym, że we Wrocławiu Anno Domini tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć pojawiają się pewne miejsca o charakterystycznych współrzędnych geograficznych, które to współrzędne układają się w prosty ciąg.
Takie sfery, jak to pan nazywa tutaj.
Tak, i w tych miejscach uaktywnia się moc Belmispara, władcy liczb, który na początku wydaje się postacią demoniczną, ale potem, jak wiadomo, bo ja horrorów nie piszę, potem, jak wiadomo, okazuje się postacią z krwi i kości.
Pan jest wie wielbicielem szczegółu, zauważyłam w tej książce, jeśli chodzi o właśnie opis obyczajowości. Tutaj do tego stopnia jest to precyzyjne, że są konkretne nazwy knajp, restauracji, dań zamawianych, scenografii w tej, w tej restauracji. Jak wygląda pana warsztat? Czy pan, nie wiem, zaglądał do dawnych, nie wiem, kart menu wrocławskich, na przykład restauracji?
Z tym miałem problem, bo o ile Wrocław przedwojenny można odtworzyć bardzo dokładnie i precyzyjnie, ponieważ istnieje niewyczerpane źródło, jakim są księgi adresowe. Otwierają Państwo taką księgę na dowolnej ulicy, powiedzmy ulica Grabiszyńska, Grepschenerstrasse, otwieramy i co? I czytamy. Numer jeden, spis lokatorów. Numer jeden to jest numer domu. Spis lokatorów. Jeżeli był w danym miejscu jakiś lokal, to jest on opisany. Jeżeli był warsztat szewski, to jest opisany. Niestety ksiąg adresowych, dla, które by odnosiły się do późniejszej, późniejszych epok, nie ma.
Dlaczego? Czy to bałaganiarstwo, czy chęć ukrycia pewnych rzeczy?
Nie wiem, trudno mi to ocenić.
Że na przykład, nie wiem, cztery rodziny były w jednym mieszkaniu skupione.
Wie pani, po wojnie nie dbano o takie rzeczy, jak sądzę, były ważniejsze potrzeby, ale nie, nie potrafię tego wyjaśnić. Natomiast miałem kłopot. W związku z tym musiałem sięgnąć do czego? Do książki telefonicznej z roku pięćdziesiątego szóstego. I to też był problem, ponieważ abonentów było mało. Restauracje w dużej mierze na przykład były niestelefonizowane. Zatem tutaj musiałem sięgać do żywego rezerwuaru pamięci, czyli do wspomnień ludzi.
Ludzi.
I tutaj korzystałem z ich wspomnień, z tych informacji, także i plotek. Na przykład istniała restauracja tak zwana pod jedynką, mieściła się przy ulicy Słowiańskiej jeden, która była znana z tego, iż jej właściciel był w świetnych kontaktach z premierem Cyrankiewiczem. A zatem dzięki tym swoim koneksjom mógł raczyć klientelę najwyborniejszymi daniami, czyli na przykład kotletem, świeżym kotletem mielonym z buraczkami.
Czy to jest tak, że chciał pan opowiedzieć ludziom młodszym od nas o tym, co się działo w latach pięćdziesiątych w, we Wrocławiu?
Nie, nie. Ja mam inny cel. Moim celem nie jest zaznajamianie ludzi z historią. Moim celem jest dostarczenie moim czytelnikom godziwej rozrywki. A ponieważ jestem autorem retrokryminałów, podoba mi się ten zgrabny termin, retrokryminałów, zatem osadzam akcję w przeszłości. Mój wybór padł na lata pięćdziesiąte czy czterdzieste poprzedniej powieści. Z prostego powodu miałem już dość czasów przedwojennych, znudziły mnie one. A jeżeli pisarz się nudzi, to nie jest dobrze, bo wtedy ta nuda jest wyczuwalna natychmiast przez wrażliwego czytelnika. Krótko mówiąc, w tym momencie znudzenie pisarza widać w kiepskiej jego formie, czyli w kiepskich akurat pasusach tworzonych w momencie nudy.
A co to znaczy, że jest pan rzemieślnikiem, pisarz, rzemieślnik i pisarz, co by było po drugiej stronie?
Artysta? Artysta, artysta. Tak, po jednej stronie literatura klasy B, po drugiej literatura klasy, klasy A. Zaliczam się do tej pierwszej, klasy B, jestem rzemieślnikiem. Co ja mam na myśli? Głównie powtarzalność. Powtarzalność. Literatura z górnej półki, literatura najwyższych lotów raczej powtarzalności unika.
Ale co pan ma na myśli o powtarzalności, że nie wiem, aha,
Jest oryginalna, tworzy nowe światy, motywów, ten sam bohater, czyli pewien porządek serialowy, powiedziałbym, miejsce akcji również, te same rozwiązania, suspensy w tym samym miejscu.
miejsce akcji.
To, co uwielbiają czytelnicy, a to, co się bardzo nie podoba krytykom, to jest cecha, tak, wierność strukturze.
Wierność strukturze, tak?
Tak sądzę, ponieważ no, przez te lata napisałem czternaście powieści, w tym dwie wspólnie z moim kolegą Mariuszem Czubajem. czternaście powieści udało mi się wyrobić pewien warsztat, to znaczy wiem, kiedy należy przyspieszyć, kiedy należy zwolnić, wiem, w którym momencie należy zastosować punkt kulminacyjny. Zresztą ja postępuję w ten sposób, sposób bardzo taki ścisły i rygorystyczny. Trzymam się w sposób niewolniczy planu, który robię na samym początku. Plan. Plan, który wymyślam w ciągu, no teraz już nawet miesiąca. Kiedyś to był weekend i miałem gotowy schemat, gotowy kręgosłup z żebrami jako scenami. Kręgosłup, żebra, dopiero potem napychałem to wszystko tkankami, mięśniami, mięsem, opisami i psychologią.
Ale to brzmi trochę, jakby była e, aplikacja nieomalże do pisania kryminałów.
Czy to znaczy, że ta...
Niedługo tak chyba będzie, skoro, jak już poznamy te wszystkie optymalne e, składniki. E,
Tak, zgadzam się, będzie być może i bardzo dobrze. Cieszę się, że, tak, że nowa technologia wyszłaby naprzeciw takim potrzebom czytelniczym. Oczywiście no, aplikacja sama nie wystarczy. Trzeba mieć odrobinę talentu, trzeba jakoś sugestywnie odmalować świat.
no właśnie, pan wrócił.
Ale ja się trochę boję, że to, że to stanie się takie samo jak produkcja batonów na przykład, że są pewne składniki, emulgatory i tak dalej, że to trzeba wszystko... Jest...
Nie widzę nic w tym złego. Istnieją wszak kursy kreatywnego pisania na całym świecie, na których to kursach uczą się adepci no, struktury trójaktówki, prawda, gdzie, jak budować psychologię postaci, jak tworzyć postać wieloznaczną i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko daje dobre skutki.
Czy jest pan, czy byłby się pan w stanie podpisać pod zdaniem, że powieść kryminalna wypełnia lukę po nieistniejącej już właściwie, czy będącej w zaniku literaturze obyczajowej, powieści obyczajowej?
Muszę, muszę pana rozczarować, będę uciekał od tego pytania, to znaczy pozostawię je chętnie znawcom.
Mhm.
Ja nie jestem znawcą, znawcą literatury kryminalnej, ani w ogóle znawcą literatury. Nawet jako filolog interesowały mnie bardziej kwestie zmian samogłosek w sylabie postakcentuacyjnej w wyrazach łacińskich niż na przykład dzieła Cycerona.
Ale ma pan spotkania z, ma pan spotkania z czytelniczkami, z czytelnikami i kontaktuje się pan z, z czytelnikami.
No i z Mariuszem Czubajem.
Jak pan tłumaczy, jak pan wytłumaczy to, że ta powieść kryminalna jest teraz tak szalenie popularna? Co takiego się społecznie wydarzyło? Czy, czy mamy dobrobyt i czujemy się pewnie i szukamy mocnych wrażeń w książkach? Czy, nie wiem, żyjemy za szybko na to, żeby czytać jakieś bardzo głębokie, dołujące historie egzystencjalne? Co się dzieje?
To zjawisko normalności. Polska stała się normalnym krajem. O ile w latach powiedzmy siedemdziesiątych, osiemdziesiątych przyznać się, że się czyta powieści kryminalne w środowisku intelektualnym, myślę o środowisku akademickim, w którym byłem przez piętnaście lat, to był taki, to był pewien dysonans. Kultura popularna, także i sport na przykład, były często traktowane w tym środowisku jako, jako rozrywka dla gawiedzi. Kiedyś powiedziałem przed towarzystwie moich kolegów z Wydziału Filologicznego, że oglądałem ostatnią walkę Andrzeja Gołoty. Zostało to uznane za nieprzyzwoite prawie zachowanie. Zatem myślę, że właśnie literatura kryminalna miała, miała takie piętno rozrywki bardzo jarmarcznej. Ale w innych krajach, w których bywam dość często, w Niemczech, w Stanach Zjednoczonych, we Francji czy we Włoszech, nie jest wstyd, wstydem przyznać się do tego, iż jest się pasjonatem powieści kryminalnych.
Pan jeszcze wspomniał o tym, że nie pisze pan horrorów i chciałem pana zapytać, czy zdecydowanie, tak jak Edward Popielski, bohater pana powieści kilku, wierzy pan w racjonalne wyjaśnienia każdej zagadki?
Tak, tak, jestem racjonalistą, wielką wagę przykładam do logiki, jestem człowiekiem rozsądnym, jak sądzę, Nie ma we mnie krzty ryzykanta, nie wierzę w przeznaczenie. To wszystko sprawia, że jestem takim dość nudnym pedantem. Brak we mnie iskry tego szaleństwa, które, jak sądzę, ma pan na myśli, kiedy mówimy o i osobach nieracjonalnych.